Słuchajcie, jesteśmy na wodach międzynarodowych. Za naszymi plecami zostawiamy Nikaraguę. Na wprost jest Salwador, a po prawej stronie jest Honduras. Jeszcze jesteśmy na wodach Nikaragui, ale zaraz wpłyniemy właśnie do Salwadoru. Także widzicie, jest pięknie. Tak możemy dać małą ciekawostkę. Tu mamy herb, słuchajcie, Salwadoru, gdzie 5 tych wulkanów, to oznacza 5 wulkanów i 5 krajów Ameryki Środkowej. Ta kulka oznacza pokój, a 14 liści oznacza 14 departamentów Salwadoru. Także Salwador jeden z najbardziej tajemniczych krajów, do których zmierzamy. A tam daleko matka dziewczyny z tatuażem z Waterworld z Kevinem Costnerem, słuchajcie.
Tak, mieszkają dymiarze.
No, dymiarze właśnie przed chwilą tu na swoim starym tankowcu.
A jest i on, słuchajcie, oto i on, gonią nas od 2 godzin.
Tankowiec dymiarzy właśnie.
Jeden dymiarz z z tyłu.
Ahoj!